Pracownik socjalny to zawód kojarzony z ciężką pracą w trudnym środowisku. To praca czasem niewdzięczna, kiedy podopieczny nie doceni starań. Innym razem trzeba pogodzić się z myślą, że ktoś, komu się pomaga, nie umie tego wykorzystać.
Musimy zauważyć, że praca socjalna to cały ośrodek, w którym nie tylko pracownik socjalny, ale również inne służby pracują na rzecz tego konkretnego przypadku człowieka.
Dziś mają swoje święto, ale pracownice socjalne z Sieradza przyszły do pracy ubrane na czarno. Podobnie jak ich koleżanki i koledzy w całym kraju chcą zwrócić uwagę na niskie zarobki. Beata Orłowska prawie trzydzieści lat jest pracownikiem socjalnym. Ona i jej koleżanki nie mają się z czego cieszyć, bo od pięciu lat nie dostały podwyżki pensji.
Nasz zawód jest misją, nasz zawód jest w sumie również czasami pasją, bo pomóc jednemu człowiekowi to jest bardzo dużo i mamy tą satysfakcję z tego, ale niestety nie jesteśmy zadowoleni z wynagrodzenia.
Pracownik socjalny z trzydziestoletnim stażem zarabia tysiąc siedemset złotych na rękę. Od ostatniej podwyżki pensji ceny żywności czy energii elektrycznej wzrosły kilkakrotnie. Dlatego pracownice sieradzkiego mopsu przypominają, że ich praca jest naprawdę ciężka.
My pracujemy z oddaniem, wysłuchujemy problemów naszych klientów, jesteśmy jak gąbki, chłoniemy ich problemy, z którymi do nas przychodzą. I to nie jest tak, że my kończymy pracę, wychodzimy stąd i nas klient nie interesuje.
Ta praca wymaga wrażliwości i odporności. To również zawód, w którym najszybciej następuje wypalenie zawodowe. Szczególnie gdy na jednego pracownika przypada trzystu do czterystu klientów miesięcznie. Jednak pracownice sieradzkiego mopsu nie skarżą się, bo same wybrały ten zawód.
Trudno jest mówić o pieniądzach. My jesteśmy od tego, żeby wspierać ludzi, natomiast przykro nam jest właśnie w takim dniu, kiedy jest święto pracownika socjalnego, gorzko nam, że władze miasta nie dostrzegają rangi naszego zawodu.
Nasze wynagrodzenie jest na pograniczu, tak jak koleżanka mówiła, i, i no, najniższej krajowej, czyli no jesteśmy na pograniczu ubóstwa. Ja mówię to z całą premedytacją.
Dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Sieradzu chętnie podniósłby pensję wszystkim swoim pracownikom, ale budżet ma niewielki. Ma jednak nadzieję, że od nowego roku coś się zmieni.
W przyszłym roku prawdopodobnie uda nam się nieznacznie, ale przynajmniej małymi kroczkami do przodu nieznacznie podnieść wynagrodzenie.
Wszystko zależy od decyzji radnych. Wiceprezydent Sieradza Cezary Szydło tłumaczy, że do tej pory nie było pieniędzy dla pracowników socjalnych, choć jest ich zaledwie dwudziestu dwóch.
Chcemy, patrząc na pracowników, to nie tylko myślimy o pracownikach socjalnych, pracowników mopsu, ale także chcemy myśleć pozostałych wszystkich pracowników, No i to jest rzędu kilkuset tysięcy złotych w skali roku, także jeśli tych środków nie znajdziemy, a nie chcielibyśmy tylko jednej grupie dawać, a drugiej nie, bo wtedy powstaną jakieś animozje. Także mamy dwu i pół procentową podwyżkę za, zagwarantowaną, znaczy proponowaną w budżecie na przyszły rok i dla wszystkich, nie tylko dla pracowników mopsu.
dwa i pół procent oznacza, że każdy dostanie około piętnastu złotych więcej. Dodatkowych pieniędzy raczej nie można się spodziewać. Środki z podwyższonych podatków już zostały przeznaczone na podwyżki dla nauczycieli, które wymusza na samorządzie ustawa. Żadna nie broni interesów pracowników opieki społecznej.